Jestem ojciec Tomasz Kręt, franciszkanin z warszawskiej prowincji Franciszkanów Konwentualnych. Znajdujemy się w Centrum Medycznym imienia świętego Maksymiliana Kolbe. Centrum, który, które służy stu dwudziestu tysiącom osób. Pierwszą działalnością, jaką podjęliśmy w tym centrum, to jest ośrodek, który dożywia dzieci.
Ce que vous voyez.
Pytanie, jakie powinniśmy sobie zadać, to dlaczego dzieci są niedożywione?
Une première question qu'on peut se poser, c'est pourquoi les enfants sont malnutris. Bon. Une question, une première, une premier problème, c'est euh, quand l'enfant doit intégrer plus de nourriture après la tétée la maman, souvent ça peut, il peut y avoir des malnutritions, de nutrition.
Pierwszy problem powstaje w chwili, gdy matki przestają karmić swoje dzieci piersią. Wówczas dziecko musi nagle przyswoić więcej pożywienia. W tym momencie często zdarza się, że tego pożywienia nie jest wystarczająco dużo, aby dziecko mogło się rozwijać.
C'est-à-dire l'enfant n'est pas bien nutri pour, pour, pour pouvoir se développer. Et ça, une autre cause, c'est le palu, malaria.
Innym powodem jest malaria.
C'est parce que la malaria, il, il, bon, d'un côté, on peut dire qu'il boit les globules rouges, le sang de l'enfant.
W wyniku malarii pasożyty przenikają do czerwonych krwinek, co powoduje u dziecka niedokrwistość, w wyniku czego robi się ono coraz słabsze.
Il, il rend l'enfant plus faible. Il a besoin de manger, mais il est faible, il n'a pas envie de manger.
Chore dziecko potrzebuje jeść więcej, ale osłabienie odbiera mu apetyt.
Vous allez voir les enfants que... Pour les, si vous donnez à manger, forcément, ils mangent, mais si c'est eux-mêmes, ils ne veulent pas manger.
Zauważamy, że jeśli damy takiemu dziecku jeść, to zje, ale nigdy z własnej inicjatywy.
Alors ça, c'est les raisons qui portent malnutrition.
To są właśnie powody niedożywienia.
Maintenant, heureusement, on a le centre médical, on a mis sous en charge ça.
Teraz na szczęście posiadamy centrum medyczne, w którym niedożywione dzieci objęte są odpowiednią opieką.
Et les enfants viennent, ils ont pris en charge. Comment?
W dwa tysiące ósmym roku rozpoczęła się działalność w tym centrum i miesięcznie y, przyjmujemy około czterdziestu dzieci z ich mamami, które y, spędzają tutaj tydzień do dwóch po to, aby mogły zrekuperować i siły, i też y, zdrowotnie, aby mogły się y, wyleczyć.
Ils viennent avec leur maman, il y a
Matki przychodzą z dziećmi, a my badamy poziom niedożywienia.
on va les regarder, quel niveau de malnutrition. Si la malnutrition est simple, on les donne des, des renseignements et ils repartent à la maison.
Jeśli niedożywienie jest umiarkowane, dajemy rodzicowi wskazówki, co należy zrobić, aby sytuację poprawić, po czym puszczamy je do domu.
Si la malnutrition est sévère et grave, il doit rester dans le centre.
Jeśli niedożywienie jest poważne, zarówno matka, jak i dziecko muszą zostać w centrum.
La maman et l'enfant. La maman doit bien manger pour donner le sein à l'enfant.
Matka musi dobrze się odżywiać, aby dostarczyć z piersi odpowiedni pokarm dziecku, które musi jeść kilka razy dziennie.
L'enfant doit manger plusieurs fois la nourriture. Et au niveau de, de leur participation, nous on demande vraiment très peu.
Jeśli chodzi o uczestnictwo rodziców w kosztach leczenia, jest ono raczej symboliczne.
C'est une participation qu'ils savent qu'ils doivent faire un effort de leur part.
Bardzo niewiele od nich wymagamy. Czasem wystarczy jedynie przynieść trochę drewna potrzebnego do przygotowania posiłków.
Quelquefois, ça peut être même pas l'argent. Il peut amener un peu de bois pour préparer la nourriture.
To wystarczy.
Ça suffit pour, les, pour leur participation. Et je dois dire que la chose plus merveilleuse, c'est quand tu vois un enfant, tu le donnes à manger, il ne veut pas.
Muszę przyznać, że najcudowniejszą rzeczą jest, gdy widzisz dziecko, które odmawiało jedzenia, kiedy je dawałeś, a po tygodniu, jeśli naprawdę się starasz i nie dajesz za wygraną, samo prosi cię o jedzenie.
Et après une semaine que tu as fait force, tu as essayé, tu n'as pas lâché, de lui-même, il te demande la nourriture, il mange, il rit, il commence à jouer.
Je i śmieje się i zaczyna się bawić.
Ça, c'est la joie. La joie pour nous, la joie pour ceux qui travaillent avec nous.
To daje radość wszystkim, którzy z nami pracują.
De voir qu'une vie qui était en train de s'éteindre, il se rallume, il prend lumière.
Widzimy, że życie, które wcześniej gasło, ponownie się zaczyna.